Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku wodnika w Waszym czytaniu na luty. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji. Resztę zostawcie. Sprawdźcie również swój ascendent, czy też znak księżycowy. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. <clears throat> I słuchajcie, od razu mówię, energia jest specyficzna, pokazała się dosyć trudna sytuacja. I jak zawsze, no, może to być kompletnie nie dla Was. Ale od początku. Jeżeli chodzi o energię ogólną, no to mamy krainę mlekiem i miodem płynącą, tak? Która mówi o tym, że wodnik w lutym otwiera się na nowe możliwości. Jakkolwiek miałoby to wyglądać, bo trochę to wygląda tak, jakbyście zakańczali jakiś taki trudny etap w swoim życiu. Na zasadzie, no gorzej już być nie może, może być już tylko lepiej, tak? I wiecie, Wy możecie koncentrować się na czymś konkretnym, tak? Macie przed oczami cel i ruszacie z kopyta, żeby to zrealizować, więc jeżeli coś takiego jest, to tutaj karty są bardzo pozytywne i sugerujące, że faktycznie uda się ten cel osiągnąć. Być może w dalszej perspektywie, ale jesteście na właściwej drodze, tak? Na drodze w kierunku obfitości, w kierunku dobrobytu, w kierunku dostatku, tak? Bo to może się tyczyć kwestii zawodowych, finansowych. Im bardziej jesteście autentyczni, im bardziej jesteście w swojej prawdzie, tym jesteście bliżej tego celu, który właśnie chcecie osiągnąć. Ale tak jak powiedziałam, może się to wiązać z trudnościami, z tym, że trzeba będzie sobie pewne rzeczy odpuścić. Być może również w jakiś sposób pogodzić się z pewnym rozczarowaniem, na zasadzie no, ponieść tutaj jakieś koszty decyzji, które zostaną podjęte, bo trochę tak to wygląda, że w lutym możecie podejmować trudną dla siebie decyzję, decyzję właśnie, która może się wiązać z bólem, z jakimś takim zranieniem, ale tak jakbyście byli przekonani o tym, że to jest jedyna słuszna droga. I oczywiście może się dotyczyć relacji, tak? No, sami najlepiej wiecie, przez co aktualnie przechodzicie. I tutaj może być tak, że faktycznie wodnik będzie kończył jakąś relację.
Być może doszło tu do zranienia, być może doszło tutaj do zdrady, tak jakby no, w tej energii pokazana jest taka sytuacja, jakbyście byli w jakiejś takiej nierównej relacji, gdzie nie było harmonii, równowagi, gdzie być może za bardzo w jakiś sposób tutaj byliście skupieni na tej osobie albo na odwrót, tak? Zapominając, że no, to nie na tym polega, tak? Być może w niektórych przypadkach powodem również były osoby trzecie, bo tutaj pokazuje się brak zaufania, jakaś taka nieufność i sytuacje, które mogą wskazywać, że no, ktoś nie był do końca fair. I może być tak, że pewne rzeczy wyjdą na światło dzienne. Być może już wyszły, tak? W sensie takim, że to może zadziało się nawet we wcześniejszym etapie. A Wy jesteście na takiej drodze, że uzdrawiacie siebie z jakiejś poprzedniej relacji. Też tak może być. Bo w tej miłości trochę się tak pokazuje, jakbyście mieli do czynienia jeszcze z taką energią, wiecie, no, podglądania siebie, energią ciekawości, co słychać u tej drugiej osoby, nawet jeżeli relacja jest zakończona, albo nawet jeżeli tego kontaktu tutaj nie ma, tak? Może być tak, że ktoś Was bardzo mocno obserwuje. I to też może być, słuchajcie, jakaś nowa osoba, ktoś, kto jest Wami zainteresowany. Szczególnie przy pracy się to pokazuje, ale nie musi być to konkretnie ktoś, z kim pracujecie, oczywiście. Ale tutaj może jest jakaś nowa energia, która się pokazuje. Energia, tak jakby ktoś się może pojawić, kto będzie Wami bardzo mocno zainteresowany i może nie w kontekście budowania jakiejś relacji. Tego tutaj nie widzę. Bardziej mi się tutaj pokazuje możliwość wejścia w jakąś taką relację romansową, tak? Wejścia w relację, gdzie jest pełno zmysłowości, namiętności i ogrom takich, wiecie, słodkich chwil uniesienia. Te rozczarowanie oczywiście może się tyczyć również kwestii zawodowych, tak? I być może faktycznie tutaj kończycie coś jednego, tak? Nie wiem, być może pokładaliście w coś nadzieję, w jakiś projekt, nadzieję, zaangażowanie, wysiłek i po prostu pewne sprawy się tutaj no, nie udały. To mogło mieć związek na przykład z jakimś wyjazdem.
Dla niektórych. I może być tak, że stwierdzicie, że no to nie była najlepsza decyzja, że mogliście inaczej. Ale oczywiście no, nie chodzi o to, żeby teraz siebie zadręczać i w jakiś sposób samobiczować, tak? Bo tak czy inaczej tutaj pokazuje mi się, że tak jak powiedziałam na początku, jesteście na dobrej drodze. I tu macie szansę otworzyć się w pełni na te nieograniczone możliwości. I też słuchajcie, co by się nie działo, to tak czy inaczej wy pokazujecie się, że macie w sobie ogromną, ogromną siłę. I tutaj będziecie czuły, czy też czuli, ten przypływ, że tak powiem, rosnącej mocy w sobie, rosnącej jakiejś takiej odwagi do tego, żeby podjąć działania i iść dalej naprzód, pomimo niepowodzeń, pomimo jakichś potknięć, tak? Więc warto zaufać swoim przekonaniom, swojej sile i swojej zaradności i się nie poddawać. Szczególnie no, jeżeli macie jakiś pomysł na siebie, tak, to to jest dobry czas, żeby ten pomysł krok po kroku realizować. Wam tej siły nie zabraknie. Wam tej siły nie zabraknie, no, mimo jakichś takich momentów słabszych, tak, no, które zdarzają się zawsze, każdemu. I to jest oczywiste. Nie wiem, co tutaj mogę Wam jeszcze powiedzieć odnośnie tej całej sytuacji. Tak jak powiedziałam, no tutaj no może ktoś odchodzić do przeszłości, w sensie jakiś człowiek dla Was bliski. Ale tak jakbyście właśnie to Wy podejmowali tą decyzję, a nie ta osoba. Chyba że po prostu pewne rzeczy wyjdą na światło dzienne i tu no, sprawa będzie, że tak powiem, oczywista, tak? Bo albo ta osoba, albo Wy pokazujecie się w takiej energii, że okej, tu już nie ma w co inwestować, tak? Ja już nie chcę dawać nic z siebie, bo nie warto, bo nie ma tej równowagi. Bo wiem, że nie otrzymam niczego albo czegoś podobnego w zamian, tak? W pracy, no, jeżeli pracujecie z intuicją, to są to bardzo dobre energie. I wówczas ta praca będzie Wam przynosić zadowolenie, satysfakcję, radość, mogą pojawić się okazje do świętowania. Tutaj będziecie bardzo mocno wyczuleni na wszelkie takie, wiecie, na wszelkie sygnały właśnie od góry, na wszelkie sygnały, które będzie Wam tutaj dawać wasza własna intuicja. Możecie otrzymywać różnego rodzaju przekazy, znaki od wszechświata, więc miejcie oczy szeroko otwarte. No mówię, jeżeli z tą intuicją nie pracujecie, to może to być czas, że właśnie bardziej będziecie skupiali się na innych sprawach, na osobistych problemach, tak? Niż na przykład na pracy. Tutaj nie widzę żadnego zubożenia w kontekście materii. Chociaż może pojawić się jakaś taka niepewność, tak? Niepewność, szczególnie jeżeli pracujecie w środowisku, tak? Z osobami, jakby to powiedzieć, tak jakby, no, z którymi nie czujecie, że tutaj jest Wam po drodze, tak? Tutaj może się pojawić nawet taka sytuacja dla niektórych, że wodnik będzie się zastanawiał nad tym, czy to jest jego ścieżka, czy właśnie nie powinien robić czegoś innego, co jest zgodne z nim i z jego przekonaniami, tak? Takie tutaj wątpliwości mogą Was nachodzić. I jeżeli chodzi o no, taką ogólną radę, przesłanie, no to tutaj starajcie się nie poddawać tym negatywnym myślom, przekonaniom. Tak jak powiedziałam, niezależnie co tutaj będzie się działo, w Was jest ogromna siła, moc, która pomoże Wam przetrwać najgorsze i będzie już tylko lepiej. Pojawią się obawy, pojawią się lęki, ale w głównej mierze miejcie z tyłu głowy to, że większość z tych rzeczy się nie sprawdzi. Więc tutaj warto zachować spokój, starać się przynajmniej. Starać się nie sabotować jakichś takich swoich, wiecie, nie sabotować siebie, tak? Nie poddawać temu wewnętrznemu krytykowi. Nie poddawać się lękowi. Tak, to możecie osiągnąć, pamiętajcie. No tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.